Hej, cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Pawel Sky, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin 3 Dziki Gon, moi drodzy. Dzisiaj lecimy dalej, jakże z przepiękną serią, moi drodzy. Dzisiaj gramy za to na PC, ponieważ PS i moje słuchawki nie są mi w stanie nawet pomóc jednego jebanego odcinka nagrać. Także myślę, moi drodzy, że już przeskakujemy sobie z serii na PS4 na PC-ta. Także, moi drodzy, jeżeli się cieszycie, że seria powraca, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami. A ja nie przedłużam, moi drodzy, dzisiaj zamieniamy kurwa porońca w kłobuka, tak? Chyba tak to się mówi, chociaż nie wiem, ale myślę, że dobrze to powiedziałem właśnie teraz, żebyście w miarę mieli jasność, o co tutaj chodzi. O północy.
Wzywam cię mocą krwi i zaklinam imieniem. Przybądź na moje wezwanie, Dea.
O kurwa.
I wskaż mi drogę do swoich krewnych.
To jest on? No trochę taki kurwa poroniec faktycznie. W sumie jak on jeszcze nie był tym kubukiem, to mam wrażenie, że tutaj różnicy zbytniej nie ma, że on się coś zmienił czy coś. Ja myślę, że ani trochę, nie? No ale dobra, moi drodzy, lecimy za tym kubukiem. Zobaczymy, jakie pierwsze miejsce nam wskaże, ale zanim nam wskaże jakiekolwiek miejsce, oczywiście, moi drodzy, zrobimy sobie dzień, bo nie lubię chodzić w nocy w Wiedźminie, nie wiem czemu, jakoś tak, nie wiem, ta noc mi niefajna jest to. O, widzę, że żołnierze barona też widzą tego kubuka. Kurwa, zajebiście. Moi drodzy, tak jak mówię, no będzie ta seria prowadzona na razie na PC-cie. Nie będzie ona na razie prowadzona z PS4, bo wolę na razie grać na PC-cie, bo kurwa na PC-cie, tak jak mówię, no wiecie, nie ma lagów, wszystko chodzi płynnie, no pewnie OBS-a będą trochę lagi, bo kurwa pierwszy raz nagrywam teraz grę z OBS-a. O, okej. Musiałem sprawdzić, czy nie mam goda, moi drodzy, bo ostatnio jak przed chwilą próbowałem nagrać ten odcinek, to mi troszeczkę nie wyszedł ten odcinek, ponieważ, moi drodzy, no tak jak mówię, miałem goda włączonego i no nie chciałem psuć zabawy.
Pal się. <laughs> Kurwa. Z Wiedźminem się nie zadziera, kurwo. Dobra, mamy jeden miecz zepsuty, ale co mnie to obchodzi? Dobra, ja myślę, żeby... A właśnie, mamy, moi drodzy, przez to, że nie wiem, chyba zalogowałem się do tutaj na Wiedźminie czy coś, dostałem jakieś zbroje i miecze. Ciekawe, bo na PS-ie w ogóle nic praktycznie nie dostałem takiego. Ale dobrze, ja się z tego powodu bardzo cieszę. Dobra, co to jest? To jest to miejsce, w którym on mi każe tu coś sprawdzić, tak?
Lawendy to tam raczej nie trzymali, ale może warto się tu rozejrzeć. Bransoletka. Któraś z nich musiała ją upuścić.
Ale kurwa wielka ta bransoleta, co to kurwa?
Podkowa? Smolarzy na pewno nie byłoby stać na konia.
No nie. Czyżby Geralt? Czyżby? No nie wiem, nie wiem.
Ubrania? Czyżby się tu przebrały? Obie to były. Znaczy, że idę dobrym tropem.
Moi drodzy, od czasu do czasu w trakcie cutscenek albo w trakcie nawet i gry, gra będzie trochę zatrzymywała się, ponieważ, moi drodzy, będę sprawdzał, ile czasu na OBS-ie mam jakby nagrane ten odcinek.
Chyba chce mi pokazać coś jeszcze.
No, tak jak mówię, no nie wiem, czy następnym razem włączyć sobie stoper albo po prostu minutnik włączyć i po prostu z minutnikiem lecieć. Zobaczymy, moi drodzy. Jest to, tak jak mówię, na razie pierwszy odcinek na PC-cie z Wiedźmina i to jest taki odcinek, można powiedzieć, że testowy, tak? To nie jest jakiś tam odcinek, który kurwa zaraz mówię, że będzie seria, nawet jak będzie mulić, chuj wie co będzie robić. Nie, moi drodzy. Jeżeli będzie takie coś się działo, no to, moi drodzy, no nie wiem, zrobimy coś i tyle, nie? Tak poradzę się może kogoś i ktoś mi pomoże. No dobra, ale na razie lecimy, skupmy się na grze. Nie ma co tutaj pierdolić. Rozjebmy te zgnilce jebane. Ty. Kurwa, one wyrastają z ziemi! Łocie, chuj. No dobra, no tego...
Nieźle. Trupojady miały używanie. Ale i tak warto się temu przyjrzeć.
O kurwa, czemu ja go uderzyłem? Ja pierdolę. Zapominam, że one tak wybuchają śmiesznie. Pizgaj je, Geralt. Pizgaj te kurwy. Szmaty, palcie się. O kurwa, przecież on nie był full chaty.
Powinienem zbadać to końskie truchło.
On nie był full chaty, widzieliście to, nie? A może dlatego, że go podpaliłem, to nie wiem, może jakiś coś się zbagowało, że nie był, nie wiem. Chuj mnie to obchodzi, gramy dalej. Nie wiem. Zobaczmy.
Co my tu mamy?
Kości.
Kości już tu chwilę leżą.
Ale nadgryzione, ty. Normalnie ktoś był głodny.
Nadgryzły siodło? Trupojady robią się coraz bardziej żarłoczne.
Żebra.
Ślady wielkich szponów. Na pewno nie należały do trupojadów.
Nogi.
Brakuje podkowy. Albo to zbieg okoliczności, albo to ten koń zgubił ją w starej smolarni.
Łeb.
Oderwany łeb. To mogło zrobić tylko coś naprawdę silnego.
No to już się boję, co to mogło być.
Musiało je tu zaskoczyć jakieś potężne bydle. Mam nadzieję, że jakimś cudem przeżyły.
Potężne bydle! Ale kurwa, oderwany łeb, ty.
Wygląda na to, że ślad się jeszcze nie urwał.
I tam ktoś leży jeszcze. O cię chuj, no to pewnie przewodnik. Dobra, lecimy dalej. Kłobuk dalej leci. Nie zatrzymuje się ani kurwa trochę. Mam nadzieję, że się wszystko tutaj nagrywa, moi drodzy. OBS jest włączony cały czas, także jest git, jest git. O kurwa, wilk. Wilczek, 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 wilczek. Ogólnie, moi drodzy, jeżeli macie jakieś oprogramowania, w sensie chodzi o aplikacje, tak, na PC-cie, które dadzą mi do montowania filmików, to będę bardzo wam wdzięczny. Ja na pewno jeszcze poszukam poza tym materiałem jakieś takie, wiecie, takie aplikacje, no bardziej takie, no aplikacje do oprogramowania, w sensie montowania, o, filmików, nie? O to mi chodzi. Co to? Kurwa mać.
Rybacka chata? On chyba chce, żebym zbadał to miejsce.
No dobrze. Dzień dobry, drodzy panowie. O, dzieci.
A kto to?
Idźcie do drugiej izby.
Geralt z Rivii, dzień dobry.
Czego u nas szukacie? Nasza chata z kraja. Nic nie mamy, nic nie wiemy.
Czyżby?
Potrzebuję informacji. Szukam dwóch kobiet. Żony i córki krwawego barona.
Nikogo tu nie było, panie.
Na pewno? Może chociaż tędy przejeżdżały. Córka jest niewysoka, około 20 lat. Jej matka raczej szczupła, około 40. Widzieliście je?
To ta, co tu była kiedyś w nocy, prawda, mamo?
Cicho, synek.
Oho.
Co się stało z tą dziewczyną? Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte.
Nie wyglądacie, panie, na jednego z ludzi jej ojca.
Bo nim nie jestem. Szukam Tamary i jej matki. Muszę wiedzieć, czy żyją, czy są bezpieczne.
Tamara na pewno siedzi u mojego brata w Oxenfurcie, ale z panią Anną to inna sprawa. Chociaż pewnie wszędzie jej lepiej niż na brońcach u pana barona.
O.
Czemu?
Bo on ją lał, panie. Panią Annę znaczy. Wszyscy o tym wiedzieli, ale nikt palcem nie kiwnął.
No tak, od gorzałki zawsze człowieka poniesie.
Co się stało z dziewczyną, która u was gościła?
Co się stało z matką Tamary?
To było tak. Czekałem na nie w
Ej, dobra, albo ja mam wrażenie, albo te jebane dialogi, kurwa, są za cicho. Biorę je na 70 i mam to w piździe.
starej smolarni, przyprowadziłem konie. Zimno było jak diabli, a i ciemno tak, że na dwa łokcie nic nie widziałem. Księżyc stał wysoko, a one nie przychodziły. Już się bać zacząłem, że je jakie licho porwało, ale w końcu się zjawiły i ruszyliśmy w stronę rzeki. Nagle ni stąd, ni zowąd zerwał się
Dalej za cicho. 75 jednak.
wicher. Myślałem, że mi łeb urwie. A do tego jeszcze te ptaszyska. Całe chmary krążyły nad lasem, a wrzask taki podniosły, że aż w uszach dzwoniło. Pani Anna krzyknęła i skuliła się. Tamara wzięła ją za ręce i wtedy to zobaczyłem. Na dłoniach miała płonące znaki.
Co to kurwa, jakaś żmija jest? Czy o chuj tu chodzi? Pierdolę.
Jakie znaki?
No, takie jakby jej kto żelazem wypalił. Na dłoniach od środka.
Wypalił? Tak jak się znakuje bydło?
No tak, tyle że te znaki nie były czarne, wystygnięte, tylko rozżarzone, jakby płonęły żywym ogniem.
No kurwa.
No dobrze. Co było dalej?
Pociemniało jeszcze bardziej. Jakby kto zgasił wszystkie gwiazdy. W jednej chwili świerszcze ucichły. A w lesie, jak coś nie ryknie. Zimne poty mnie zlały. Ani się obejrzałem, z puszczy wypadła bestia, wielka jak stodoła, rogata i ze ślepiami błyszczącymi jak rozżarzone węgle. Myślałem, że to już koniec. Bestia dopadła konia pani Anny i łeb mu urwała, a ją samą w las poniosła. Nasze konie, znaczy mój i panienki Tamary, się spłoszyły i pędziły na złamanie karku. Tylko dlategośmy uciekli. Tamara chciała wrócić po matkę. Szczęściem żona ją od tego odwiodła i przekonała, że sama nic nie zdziała.
Racja.
Dlaczego w ogóle im pomagałeś? Sporo ryzykowałeś.
Dług miałem wobec panienki Tamary. Ze 3 księżyce temu mój syn leżał w gorączce. Wszyscyśmy myśleli, że nie wyżyje. Tamara się o tym zwiedziała, przyniosła jedzenie i leki, bo u nas bieda aż piszczy. Co tu gadać? Uratowała mi chłopaka. Sam bym się pewnie nie ośmielił pomóc, ale żona mi rzekła. Nastał czas wojny i pogardy, czas ludzkiej niegodziwości. Wtedy mus nam za dobro dobrem odpłacać, a kto stoi bezczynnie, ten jakby złoczynił.
Ożeniłeś się z mądrą kobietą.
Szkoda tylko, że koniec końców i pani Anny uratować się nie dało.
Ona pewnie żyje gdzieś jest.
Dzięki za pomoc.
Ta panienka, wszystko będzie z nią dobrze, prawda?
Zrobię co w mojej mocy.
Ale najważniejsze jest to, że wiemy, gdzie jest Tamara. To jest według mnie najważniejsze.
Czyli tu kończy się nasza wspólna droga. Dziękuję ci, Dea. Odejdź w pokoju.
Poleciał! Daj mu! No i dobra, 7. poziom, zajebiście. I patrzcie, już wszystkie zbroje praktycznie mamy udostępnione. Ten jest dopiero na 11 poziom. To mnie zbytnio w sumie nie obchodzi. Mamy miecze też jakieś dobre. Te miecze niektóre oczywiście sobie sprzedam, bynajmniej postaram się je sprzedać jakoś. No dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Wzywamy płotkę. Którym tu się kurwa... A. Kontrolem, no dobrze. Ważne, żeby nie nacisnąć H, bo jeżeli nacisnę H, to się wtedy odcinek kurwa zlaguje.
Wolniej.
W sensie zlaguje, no wiecie, no... Będzie koniec odcinka, nie? Dobra, lecimy, moi drodzy, porozmawiać z Baronem. Powiedzieć mu, czego się dowiedzieliśmy, chociaż on i tak pewnie chciał. O, dlaczego tu przyszedłeś sam? Czemu nie wziąłeś Tamary ze sobą? Gdzie ona kurwa jest? I w ogóle. No i szczerze jebie mnie to, jego zdanie, bo powiem mu prawdę, gdzie jest Tamara. Chociaż wątpię, że będzie chciała do niego wrócić, nie? Jak ona widziała, co on robi z jej matką, no to wątpię, wątpię, no ale zobaczymy, tak? Wątek Barona naprawdę jest dosyć taki, wiecie, wnikły, że tak powiem.
Zmierz się ze mną!
A ty co, kurwa, ty? Ronwirt z Małego Łęgu.
Ej, ty tam! Wstawaj! Będziem się potykać!
Ty byś się mógł o własne ciżmy potknąć, niedorostku.
Wstawaj, mówię! Jam jest Ronwit z Małego Łęgu. Świętym ślubem związan
O, jak mi przykro. Współczuję.
i że dla najpiękniejszej panny Jagódki 100 rycerskich pojedynków stoczę.
I od każdego w pierdol dostajesz, nie?
Wyciągaj miecz, co rychlej, bo mi pilno. Jeszcze 99 zostało.
<laughs> Czyli jednego pokonał.
Służę, racja. Załatwmy to szybko.
Czyli jednego pokonał.
<laughs> Kurwa.
Dość! Litości!
Już koniec?
Wystarczy ci już?
Tak. Tym razem miałeś szczęście. Ale kiedy się znowu zmierzymy...
Jeżeli jeszcze raz rzucisz mi wyzwanie, podniesiesz na mnie rękę, wyciągniesz miecz lub choćby krzywo spojrzysz, zabiję cię.
Takiś pewny?
Tak.
No to zobaczymy.
Odetnę ci te kurwa spiczaste uszy i się skończy twoje kozakowanie. Dobra, moi drodzy, ja jeszcze tylko zobaczę na szybkości. Dobra, 15 minut mamy.
Jedź, Płotka.
Nie jest źle. Ale dobra. Lecimy do barona.
Kopnąć cię w żyć!
A ciebie kopnąć w ryj? Pajacu? Nie kozacz tam, kurwa, bo jesteś chłopem od barona, a kozaczysz jakby, nie wiem, jakby ci jaja urosły.
Raz za wozem. Ten tego. Daniny dla nich zbiera.
Dobra, ja walę już takie teksty, że to chuj, nie? Już mi się w nawyk to daje, widzę. Od pewnej osoby. Nie powiem jakiej, bo będą mnie disować, no i okej.
Uuu.
Oho.
Ten tego.
No dobrze.
Pamiętacie mnie?
Jesteś stajennym, wyciągnąłem cię z płomieni.
Nie zapomnę wam tego. Macie tu w podzięce. Was wszystkich.
Dobra. Na pewno sobie zapiszę grę. Idziemy do tego barona zobaczyć.
Powiem, gdzie szaber ukryty?
Hello, my friends.
Wiedźminie, pozwól na moment.
O co chodzi?
O co chodzi?
Co wyście robili z baronem w tę noc, gdy kazał się wszystkim w domach pozamykać?
Musisz o to spytać barona. Gdzie on jest?
Cały czas siedzi w ogrodzie.
Pijany?
Nie, nic nie je, nic nie pije, tylko tam siedzi.
Pijany zaraz, pijany.
Pierdolno, wódki jakiejś nie masz?
Nie pijany, tylko se siedzi, tak? Podziwia kwiatki. Podziwia świat przez zamknięte szczeliny.
Tu jesteś.
Widzisz te malwy? Te fioletowe. Sprowadziłem je z Nazairu.
Mhm.
Anna przeczytała jakieś opowiadanie i koniecznie chciała takie mieć. Godzinami się nimi zajmowała. A jaka była wtedy szczęśliwa. A tamte, takie postrzępione. W Zerrikanii nazywają je rajskimi ptakami, ale Tamara mówiła rajskie smoki. Uwielbiała je. Szkoda, że nigdy nie dowiem się, które najbardziej podobałyby się Dei. Ale dobrze przynajmniej mieć świadomość, że jej duch jest teraz wolny.
Współczuję z powodu twojej straty, ale niewiele dało się zrobić.
Nie. No, teraz już nie. Wiadomo. Było za późno. Mogłem działać wcześniej. Wywieźć je z tego cholernego Velen. To wszystko przez tę zaszczaną dziurę. Tu nic nie mogło pójść dobrze.
O.
Mam informację o twojej rodzinie.
Dowiedziałeś się czegoś? Chodźmy do środka, trochę tu chłodno.
Śmierć najbliższego to zawsze cios w serce, nie? Jakby nie patrząc.
Masz coś nowego?
Twoja córka jest w Oxenfurcie.
Co takiego? Wszystko z nią w porządku, jest zdrowa, bezpieczna? Czemu jej nie przywiozłeś?
Wiedziałem!
Nigdy nie powiedziałem, że to zrobię.
Skąd wiesz, że wszystko u niej dobrze? Widziałeś ją chociaż?
Nie, ale rozmawiałem z człowiekiem, który pomógł jej uciec i się nią zaopiekował. Tamara jest cała i zdrowa. Z tego co wiem, wcale nie ma ochoty do ciebie wracać.
Nie wierzę słowom jakiegoś wieśniaka, czy ktokolwiek jej tam pomagał. Muszę wiedzieć na pewno, że nic jej nie jest. Jedź do niej. Sprawdź na własne oczy, czy jest bezpieczna. Nikomu innemu nie uwierzę.
Zgoda.
Tyle mogę dla ciebie zrobić.
Dzięki. Masz tu na zachętę. I jeszcze to.
Redański glejt.
Co to?
Glejt. Odkąd Redańczycy zajęli deltę Pontaru, ciężko się bez tego dostać na ziemię nowigradzkie. No dobra, a co z Anną? Miałeś znaleźć je obie. Dowiedziałeś się czegoś?
Jeszcze nie, ale mam trop.
No, to na co czekasz?
Aż mi powiesz, co z Ciri, tak jak się umawialiśmy.
Ach,
Poczekajcie sekunda, tylko zobaczę. Dobra.
Słowo się rzekło. Więc kiedy Ciri wydobrzała, wzięliśmy ją na polowanie. Żeby sobie trochę konno pojeździła, bo kości miała zastane od leżenia.
Mhm. Kurwa, mam wrażenie, że na PC jakoś szybciej ten czas leci.
No, ta twoja dziewczyna to szczęście przynosi. Upolowaliśmy takiego odyńca, że chyba sam król Foltest, gdyby żył, miałby na niego chrapkę. Ciri, chodź, należy ci się potężny kawał.
No, dziewucho, nieźle się spisałaś.
Nieźle, nieźle. <laughs> Ale kto idzie na dzika z mieczem?
Nie miałam łuku ani włóczni, więc został mi miecz.
Aleś nim za to pięknie wywijała. Gdzieżeś się tego nauczyła?
W Kaer Morhen.
Tam jest szkoła wiedźmińska, ale przecież biorą tylko chłopaków.
Nie jestem wiedźminką, po prostu się tam wychowałam.
Mieczem władasz tak, że nawet bym uwierzył. A na eliksirach też się znasz?
Mniej, ale wiem co nieco.
A bo widzisz, czasem mnie tak w krzyżu strzyka.
Zamknij się, Igrin, nikogo nie obchodzą twoje krzyże. Babę, co umie robić mieczem, to już kiedyś widziałem. Ale konno jeździć to żadna nie potrafi. I nie dziwne, jak kurwa bokiem siedzicie.
Może chcesz się założyć?
<laughs> Że mnie konno pokonasz? <laughs> Jasne. O co?
O tę karą klacz, co stoi w stajni.
No, to trochę kiepsko.
Co się stało? Strach cię obleciał?
Nie.
<laughs> No to o co chodzi?
Ten koń należy do mnie.
Ścigać się samym baronem to będzie zaszczyt.
Oho, chciałbym to zobaczyć.
Ja też!
Załatwione. Ale jak wygram, biorę twój miecz.
Stoi.
O kurwa.
No to nie pij dziś za dużo, żebyś była w formie. Ruszymy o brzasku.
Ty, to powiem tak szczerze, nie? Że ta Ciri tutaj miała sielańskie życie, kurwa, na polowanie było trochę baron, tak? Muszę powiedzieć, że jak córkę ją traktował. Będziemy czy o świcie. Ale królik. To jest zając czy królik? Ale teraz posypie się hejt.
Już świta.
Paweł, kurwa! Skąd ty nie wiesz, że to zając czy kurwa
Gotowy?
Jak nigdy.
królik?
Ścigamy się do wieży.
<laughs>
Na koń!
Ja jadę białym, tak? No to będzie koniec, kurwa. Jak ja ścigać się nie potrafię.
Dalej, Ciri! Nie przynieś nam wstydu!
Dobra, jedziemy z kurwą. Czemu ona tak skręciła mi? O chuj tu chodzi, dobra.
Dalej!
Dawaj, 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 Ciri. Rozjebiemy go.
Pokaż jej!
Kurwa, ludzie tu nawet w powietrzu stoją. O kurwa. Lecimy. Ty, on jedzie swoim koniem? Ja też jadę swoim koniem? Czy o chuj tu chodzi teraz? Bo ja nie wiem, kto jakim koniem jedzie. Ja chyba jadę swoim.
Wichernie, dziewczyna. Jesteś warta najlepszego konia. Klacz jest twoja.
<laughs> Dzięki.
Co to?
O kurwa, co to jest?
Szansa na dogrywkę.
Co, pizgamy się z tym, czy o co tu chodzi?
Wrzasnęła jak oszalała i wszyscy w jednej chwili zapomnieli o zakładzie.
Trzecia część będzie dopiero później.
Każdy biegł na złamanie karku, żeby tylko skórę ratować.
I? Udało się?
Jednym tak, a innym nie. Ale to, co stało się później. Muszę ci powiedzieć, że wiele w życiu widziałem, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
Ech, znam to spojrzenie.
Szybko się uczysz. Reszty dowiesz się, kiedy znajdziesz moją żonę.
Pracuję nad tym.
Coś bez sukcesów.
Wcześniej nie brałem pod uwagę, że się rozdzieliły. Ale spokojnie, znajdę i Annę.
Dobra.
Bywaj.
Okej, gra się zapisała, bardzo super. Ja jeszcze tylko na szybkości zobaczę sobie, ile to mam minut. 25 minut, nie jest tak źle. Czy zapiszę sobie grę w sumie, czemu by nie. No i dobra. Teraz pytanie właśnie, czy tutaj lecieć dalej <clears throat> z fabułą, czy właśnie nie? No ja bym trochę podwiedzał tego świata Velen, no nie? Tylko że... Kurwa, pytanie jest, czy to w dzisiejszym odcinku robimy, czy dopiero w następnym. Znajdź córkę Tamary w Oxenfurcie.
Wiedźminie, zaczekaj! Gdy odnajdziesz moją córkę, możesz jej to przekazać?
Szmacianą lalkę?
Aha.
Okej. No dobra. Nie wiem, dobra. Nie pytajmy. Dobra. Dzikość serca, zaproszenie od Keiry. Ja bym zrobił w sumie, spróbował bynajmniej tą dzikość serca sobie zrobić, moi drodzy. Zobaczyć, co to za zadanie. Chociaż nie wiem, czy mi się uda w dzisiejszym odcinku, ale zobaczymy. Jeszcze na pewno chciałbym tutaj...
Czym mogę służyć?
Chciałbym sobie pogadać z Kowalem.
Chcę obejrzeć twoje towary.
I zaraz będziemy kończyć. Wyrzucić te pierdoły takie, wiecie, niepotrzebne, że tak powiem. Dobra. Jeszcze sobie tam... A, nie możemy nic naprawić. Dobra, zobaczmy jeszcze może rzemiosło. Rzemieśle, z tego co widzę, jak jeszcze są te, wiecie, podpowiedzi, to jeszcze nie byłem. Dobra. Oczywiście wszystkie pancerze, które są najlepsze, jak na razie oczywiście mamy w nich niedostęp, bo jak żeby inaczej.
Bywaj.
Dobra. <clears throat> Tutaj sobie weźmiemy oczywiście wszystko z tablicy.
Baron to, baron sram to.
Gwint. Wściekłe pięści Wela, no proszę. No dobra, moi drodzy, ja myślę, że będziemy kończyć ten odcinek na dzisiaj. I tak sporo, no może nie sporo, ale myślę, że w następnym odcinku sobie polecimy trochę po tych znakach. I na pewno w następnym odcinku ogarniemy sobie już to dzikość serca, moi drodzy. Także to był taki dosyć testowy odcinek z Wiedźmina na PC-cie, na moim laptopie. Także moi drodzy, jeżeli jesteście za tym, żeby seria była kontynuowana na PC-cie, no to zostawcie łapeczkę w górę, a ja co? Lecę. Na razie.